Siema, ja jestem Michał i to jest na kanale Po prostu Klocki, a dziś porozmawiamy sobie o metodach, jakie są obecnie znane, jak zidentyfikować minifigurki z 25 serii bez otwierania kartonika. Ja tutaj mam obecnie jeden nieotwarty kartonik, a zaczniemy sobie chyba od najbardziej skutecznej metody, jaką obecnie znamy, czyli po prostu mamy cały nieotwarty karton zbiorczy taki oto figurek i korzystamy z jednego z kilku dostępnych w internecie poradników. Ja pewnie gdzieś tutaj Wam wkleję zdjęcie z rozpiski, jak minifigurki są ułożone w kartonie. Ja chyba jeszcze się nie spotkałem z przypadkiem, żeby w kartonie było inne ułożenie figurek. Z tego, co tam gdzieś na różnych forach i tak dalej sprawdzałem te informacje. Także to jest chyba najskuteczniejsza metoda. Ja z niej skorzystałem raz i na szczęście się to sprawdziło. Udało mi się dostać figurkę, którą chciałem. Także raczej jest to dość pewna metoda, tylko musicie zwrócić uwagę na to, aby karton był oryginalnie zamknięty, zaplombowany i wy jesteście pierwszymi osobami, które go otwierają, ponieważ sklepy często na przykład po otwarciu kartonu, jak się sprzedadzą dwie losowe figurki, to potem te figurki przesuwają, mieszają z innych kartonów, dokładają i wtedy ta metoda już nie jest aż taka pewna. Druga chyba najlepsza co do skuteczności metoda dotyczy kodów QR, które znajdują się tutaj na dole. Tylko musicie zwrócić uwagę, aby kartonik, który kupujecie, miał taki duży kod QR, a nie ten taki mniejszy. Gdzieś tutaj Wam pewnie wstawię zdjęcie tego mniejszego, abyście wiedzieli, o czym mówię. Także tylko takie duże kody się sprawdzają tej metody, te małe niestety są nieskuteczne. No i skanujemy sobie ten kod i wyświetli nam się tam ciąg cyfr. I na podstawie rozpiski, którą też Wam za chwilę tutaj wstawię, po prostu sprawdzamy sobie, która figurka znajduje się pod danym kodem. Ważna jest jeszcze literka, która się tutaj znajduje. W moim wypadku jest to literka S i w większości wypadków w Polsce raczej też to będzie literka S. Odpowiada ona za fabrykę w Czechach, natomiast literka R odpowiada za fabrykę w Meksyku, więc raczej takich figurek z literką R w Polsce nie spotkamy, głównie będą te z literką S, ale to ma znaczenie przy tych ciągach cyfr. Pewnie teraz wam wstawię nagranie, jak ja skanuję kod z tej figurki, no i zobaczymy, co się tam wyświetli. Jak widzieliście, wyświetlił nam się bardzo długi ciąg cyfr. Na szczęście nas interesuje tylko pierwsze 7 z nich, także jest to o tyle prostsza sprawa. Także zgodnie z rozpiską, którą Wam tam wcześniej wyświetliłem, powinna znajdować się tutaj minifigurka biegacza z protezami nóg.
No i tutaj zanim otworzymy tą figurkę, przejdziemy do trzeciej metody, aby się upewnić. Trzecia metoda jest najmniej skuteczna, ale jednak zawsze jest gdzieś tam jakaś forma upewnienia, a jest to po prostu metoda wykorzystująca wagę. Ja mam tutaj taką małą wagę jubilerską. Jest to jedna z najtańszych wag na Allegro, kupiłem już jakiś czas temu. Także teraz wyświetlę Wam tutaj rozpiskę wagową co do tych figurek, którą też znalazłem po prostu w internecie. No i zweryfikujemy sobie wagowo tą figurkę. Także jak sami widzieliście, ta figurka powinna ważyć 17,39 gram. Także otwieram tutaj wagę, włączam ją. Mam nadzieję, że tutaj widzicie, co ta waga wyświetla. No i kładziemy sobie figurkę. No i mamy 17 gram. Dlatego właśnie ja uważam, że ta metoda nie jest skuteczna. Pewnie jak położę tą figurkę tak, to też będzie waga troszkę inna. Mamy równe 17 gram, dlatego ta metoda nie jest najlepsza, ale jest to zawsze jakaś tam forma upewnienia, więc myślę, że jest to dobra metoda w połączeniu na przykład z rozłożeniem w kartonie. Jeżeli wyjmiemy figurkę z kartonu, zważymy, waga będzie mniej więcej podobna, to wtedy już mamy prawie że 100% pewność. Albo na przykład połączenie kodów QR z wagą również nas upewnia. Także teraz otwórzmy sobie tą figurkę. Także ja już otwieram kartonik, na opakowaniu mi nie zależy, więc po prostu go rozerwę. No i jak możecie zauważyć, w środku mamy faktycznie figurkę, którą kod QR nam pokazał, a której waga nam niestety nie potwierdziła. Także metoda z wagą jest najmniej skuteczna, aczkolwiek z tego co słyszałem, to ludzie też na podstawie właśnie tego typu wag odpowiednie figurki znajdowali, także jest to jakaś tam forma upewnienia. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, z jakich metod wy korzystacie, może znacie jeszcze jakieś nowe metody, a może po prostu kupujecie losowo te figurki. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że chociaż części osób pomogłem w zidentyfikowaniu wymarzonych figurek. Dzięki za oglądanie. No i cześć!